Sponsorem programu była firma Ziaja, producent kosmetyków dla mężczyzn Jego Sensitive.
Write it off, swipe it off, write it off, swipe it off, write it off, swipe it off, shut them out, don't waste it. Take a swipe at it, write it off, write it off. Take a swipe at it, man, we got things to do. Better get out our way.
Żywiecka Szkoła Piwowarska prezentuje inny styl ży. Czasem poszukiwanie własnego stylu jest wymagające, a czasem po prostu lekkie i przyjemne. Właśnie takie jest pszeniczne Żywiec Białe. Przyjemny, lekki styl piwny, tak łagodny smak, a tak zdecydowanie orzeźwia. Żywiec Białe. Żywiec. Chce się ży.
Wielka promocja Tatry. Co sekundę otwiera się darmowe piwo, a co godzinę ktoś wygrywa stówę. Tatra co sekundę, stuwa co godzinę. Szukaj pod kapslami.
Unikalne połączenie trzech glinek dla zachwycająco świeżych i lekkich włosów. Nowość Elseve, magiczna moc glinki. Oczyszczający rytuał do włosów na bazie glinek od L'Oréal Paris. Przed szamponem maska. Wchłonie sebum i zanieczyszczenia. Szampon nada włosom lekkość i nawilży aż po same końce. Włosy zachwycająco czyste i lekkie do 72 godzin. Ciesz się długotrwałą świeżością. Nowość od Elseve, magiczna moc glinki. Jesteś tego warta.
Coca-Cola zero cukru, zero kalorii. Teraz nowy, lepszy smak. Spróbuj.
A do tej Austrii to lepiej zabrać kartę czy euro?
Euro. Zdecydowanie.
Światowiec.
No to i saszetę na euro.
Przynajmniej kiedy płacę, nie obejmuje mnie prowizja.
Ale za to obejmuje cię saszeta.
Ale po kieszeni tak jakby nie bije.
Bo saszeta bije po oczach.
I jak płaciłeś?
Kartą, ale taką bez prowizji.
To jest życie, to ułatwiamy. Załóż konto z moim ING. Ustaw jedną kartę dla wielu walut i płać bez prowizji za granicą. ING Bank Śląski. Liczą się ludzie.
Czy wiecie, że na stacjach Lotos paliwa są najwyższej jakości? No tak. Każdy tak mówi. Zacznijmy więc od początku. Czy można mieć najwyższej jakości paliwa bez sztabu specjalistów, bez najostrzejszych testów w niezależnych laboratoriach i bez najnowocześniejszej rafinerii w Europie?
No właśnie, gdyby tak było, równie dobrze ten pan mógłby stanąć naprzeciw Kuby i powiedzieć, że to on jest naj. Naj nie bierze się znikąd.
Lotos.
Przesiadłem się na rower, bo chciałem zaoszczędzić, ale dopiero doradca z GetBack pomógł mi wyjść z długów. Czułem się jak wtedy, gdy trenowałem kolarstwo i miałem trenera. Pomagał wszystko zaplanować. Dbał o każdy szczegół. Zachęcał mnie do wytrwałości i większego wysiłku. Tak jak dziś doradca z GetBack. Razem pokonaliśmy mój dług.
Zadzwoń 800 230 230. GetBack. Razem wygramy z każdym długiem.
Uwaga, nowość! Maxon Active. Teraz dwa razy większe opakowanie w lepszej cenie.
Byłeś wspaniały. Byłeś wspaniały. Byłeś wspaniały.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania, bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu. Maxon Active. Dwa razy więcej satysfakcji seksualnej. Od grupy Adamed.
Serio, są ze świeżym mlekiem. Tak pyszne, bo mleczne. Big Milk, żebyś w lodach mleko miał.
Gdy się wtedy zatrzymałem, stałem się bogatszy o niezwykłe spotkanie. Nie miałem na taksówkę, ale zapłaciłem telefonem. Momentami nie było kolorowo. Szczególnie przy schodach na trzecie piętro. Ale było warto, bo tak poznałem twoją mamę.
Bądź bogatszy o niezwykłe spotkanie. Otwórz konto z gwarancją najważniejszych usług za 0 zł przez 2 lata. mBank. Ikona mobilności.
Dulux Easy Care z technologią odpychającą plamy. Poczuj się beztrosko w domu. Dulux. Let's color.
Smak kalifornijskiego lata. Tylko teraz w KFC.
Przepis na udany dzień z Lipton Ice Tea. Zacznijmy od tego, z odrobiną tego. Zaproś przyjaciół. I oczywiście jego. Znajdź miejscówkę. Nie, <laughs> też nie. Idealnie. I koniecznie pyszny Lipton Ice Tea. Całe mnóstwo. Ups, <laughs> za dużo ludzi. Zdecydowanie tak. Lipton Ice Tea. Włącz smak lata.
Szukam jakiegoś serwisu otwieraczy do piwa.
A co, zepsuł się?
Nie, i do upały i przydałby mu się jakiś przegląd okresowy.
Dbaj o swój otwieracz, bo teraz Kasztelan wielosztuka 2 za 4 zł i kabanos tarczyński za 4,99. Żabka. Mały, wielki sklep.
Wejdź na Lay's.pl, zagłosuj na swój smak lata i graj o nagrody. Zagraniczne wycieczki z wizytą w restauracji, aparaty Instax i dmuchane pufy. Lato smakuje lepiej z Lay's.
Rok nowości Skody. Innowacyjne technologie. Rodzinna przestrzeń. Stylowy design. Sportowy charakter. Wybierz niskie raty i ciesz się nową Skodą w elastycznej ofercie Skoda Kredyt Niskich Rat. Szczegóły w salonach i na skodauto.pl.
Proszę Państwa, przed nami autentycznie największe siatkarskie widowisko. Najlepsze połączenie najhuczniejszych kibiców i najskoczniejszych zawodników. Przygotujmy się na najnieprawdopodobniejsze, najtrafniejsze, najbarwniejsze i najgorętsze emocje. To będzie gejzer emocji, wulkan emocji. To będzie coś nieprawdopodobnego!
Kibicuj naszym! Z autentycznie najlepszą oranżadą. Oranżada Helena. Cudze chwalicie, swego nie znacie.
Po prostu 7 Up. Orzeźwienie o smaku cytryny i limonki. 7 Up. Twój punkt orzeźwienia.
Wyprzedaż trwa! Fantastyczne oferty JYSK. Rabat do 60% na wszystkie ręczniki. Lub rabat do 70% na wszystkie koce. Lub rabat od 20 do 40% na wszystkie szafy. Albo rabat od 20 do 50% na wszystkie lampy solarne. Do zobaczenia w JYSK lub na jysk.pl. JYSK.
Scandinavian Sleeping and Living.
Niby zwykły spacer w górach. I nagle ten uraz.
Na urazy tylko Altacet.
7 na 10 pacjentów wybiera Altacet.
Altacet. Na wszelki
upadek.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania, bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu. A teraz wypróbuj chłodzący spray Altacet Ice, który natychmiastowo chłodzi i blokuje ból.
Mirindę poproszę.
Orzeźwiający smak arbuzowy.
Słodki ananasowy.
Wyobraź to sobie, ty, szybki samochód, smak arbuzowy, głośna muza.
Ale w życiu nie liczy się to, co materialne, liczy się to, co w środku, słodkim środku.
Smak arbuzowy i tak najlepszy.
Nie mogę już tego słuchać.
To wyjdź.
Nowe smaki Mirindy. Ananasowy i arbuzowy. Zagłosuj na smak, który zostanie na stałe.
Ananas, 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 ananas.
Nowe rozdanie w polskim boksie. Powrót mistrza świata Tomasza Adamka. Pojedynek elektryzującego czempiona Krzysztofa Głowackiego. Były mistrz Europy Mateusz Masternak i występ mistrzyni świata Ewy Brodnickiej. Jeden burzliwy wieczór, jeden gorący ring, czterech wielkich mistrzów. Już w najbliższą sobotę Polsat Boxing Night. Nowe rozdanie w Ergo Arenie. Zamów galę już dziś w usłudze pay-per-view. Wyślij SMS pod numer 7043 o treści numer karty dekodera. Walka. Cyfrowy Polsat.
Wiem, że we wnętrzach mogą występować cząsteczki formaldehydu. Dlatego wybrałem farbę Magnat, która oczyszcza powietrze z formaldehydu, obniżając jego poziom nawet o 98%. Magnat. Farba, która dba o ciebie.
Lubisz gładkość satyny i modne kolory? Masz w nosie alergię? A może czasami chlapniesz coś nie tak? Wybierz farbę Decoral Clean and Color. Zabrudzenia znikają, kolor zostaje.
Podobno czterolatek może zadawać nawet kilkaset pytań dziennie. By na nie odpowiedzieć, niezbędna jest wszechstronna wiedza. A żeby odpowiedzieć na Twoje potrzeby związane z finansami, niezbędne jest wszechstronne konto 360 stopni za 0 zł z bezpłatnymi przelewami i wypłatami z bankomatów oraz darmową pomocą fachowców.
Czy mają panowie jakieś pytania?
Otwórz konto 360 stopni w Banku Millennium i zobacz, jak to jest nie mieć pytań. Konto 360 stopni. Zdobywca Złotego Bankiera.
Pożyczka ekspresowa Banku PKO SA na realizację planów. Sprawdź PEX. Na podróże do bliskich i dalekich krajów. Sprawdź PEX. Na konsolę dla małego. Sprawdź PEX. Na naukę języka angielskiego. Sprawdź PEX. Na nowy rower do miasta. Sprawdź PEX. Na piekarnik, w którym upieczesz ciasta. Sprawdź PEX. Przyjdź, zadzwoń, na stronie przeczytaj. O 3 miesiące bez rat zapytaj. PEX. Pożyczka ekspresowa Banku PKO SA.
Dotąd umawiali się Państwo na spacer przy fontannie, na koncert pod zegarem. Teraz można umówić się na obniżenie oprocentowania w Cafe Pożyczka w Alior Banku. Wystarczy przyjść z drugą osobą.
Państwo razem?
Tak.
Tak. Czyli pożyczka dla dwojga. Niezależnie od kwoty oprocentowanie będzie niższe o połowę. Bardzo proszę. Minus 50% to nasza specjalność.
Dwóch, dwie, dwoje? Umówcie się na tańszą pożyczkę. Alior Bank. Wyższa kultura bankowości.
Kiedy chcesz jej powiedzieć, że ogrzewa twoje serce niczym promyk słońca. Raffaello. Migdał, delikatny krem i płatki kokosa prosto z wysp Pacyfiku. Rozkosz o smaku lata. Raffaello. Więcej niż 1000 słów.
Gdy wreszcie ruszysz przed siebie swoim własnym samochodem, zrozumiesz, że nie warto iść na kompromisy. Że bezpieczeństwo, komfort, poczucie pewności to wartości, na które zasługujesz i które są tak blisko ciebie. Teraz Volkswagen Polo już od 19 950 zł. W łatwym kredycie 50 na start. Polo. Zasługujesz na pewność.
Volkswagen.
To niby wy? Czworo władców z dawnych wieków?
Od dawna czekaliśmy waszego powrotu, mój panie. Nasze serca i klingi są na twoje rozkazy.
Pora odzyskać tron zagarnięty przez stryja.
Jestem księciem. Zaprowadzę pokój w Narnii.
Ekranizacja drugiego tomu słynnej serii C.S. Lewisa. Pełne magii arcydzieło kina fantasy. Film Disneya. Opowieści z Narnii, Książę Kaspian. Jutro o 20. Tego nikt się nie spodziewał. Mieszkańcy miasta Aniołów poczuli przedsmak piekła.
Co to jest magma? Los Angeles?
Rozpoczyna się rozpaczliwa i nierówna walka z kataklizmem.
Zbudujemy korytarz, żeby to coś płynęło środkiem.
Życie ludzi jest w rękach jednego człowieka. Tommy Lee Jones w filmie katastroficznym Wulkan w sobotę o 22:15. Młodzi panowie przygotowali dużą porcję żartów.
Jaki to jest kolor?
Malachitowy, miętowy, pistacjowy.
A Ronaldo nie biega po malachitowej trawie, tylko po zielonej.
Nie zabraknie gości specjalnych.
Kawa smakuje, trochę pan upił.
Dupy nie urywa.
Cierpliwości. Czy w Polsce jest coś, co się nie zmieniło? Krzysztof Ibisz!
Strzał w dziesiątkę. Urodziny kabaretu Młodych Panów w niedzielę o 25:00. Wyglądem zdecydowanie różni się od innych superherosów, ale siły wielu może mu pozazdrościć.
Jesteś superbohaterem, dzieciaki powinny prosić cię o autografy. Ty i ja, co? Jesteśmy tacy sami. Nie. Ja jestem silniejszy.
Will Smith, Charlize Theron, mega hit, Hancock w poniedziałek o 25:00.
Sponsorem programu jest firma Ziaja, producent kosmetyków dla mężczyzn Jego Sensitive.